Witam wszystkich już w dwudziestym drugim odcinku z serii Minecraft Xmas, czyli świątecznym maratonie odcinków, który pojawia się na moim kanale co trzy dni, a każdy film jest równy dziesięciu dniom w Minecraft. Dodatkowo, co każdą moją śmierć naliczany jest bonusowy odcinek z serii, a mamy już ich sporo. Dzisiejszy odcinek będzie dość nietypowy, bo jest tą pierwszą częścią z dwóch, w którym będziemy się wysilać nad jedną budowlą. Zobaczycie jaką. Mamy dwieście czterdziesty dzień, a w ostatnim odcinku spędziliśmy aż dwadzieścia dni najpierw zbierając materiały na farmę złota, a potem jej budowę. I działa ona naprawdę dobrze. Na dziesięć minut A F K trzy staki złota. D. Przed obejrzeniem prosiłbym Cię jeszcze o zostawienie suba i lajka oraz udostępnianie moich wypocin. A ja bez przedłużania zapraszam do oglądania. No i witam wszystkich bardzo serdecznie w dwudziestym drugim odcinku z serii Minecraft Xmas i dzisiejszy odcinek będzie najważniejszym najprawdopodobniej odcinkiem z całej serii, bo będziemy budowali w końcu nasz dom. I bez przedłużania zacznijmy więc myśleć. Pytanie, czy chcemy nasz dom mieć w wiosce normalnie? Nie chcemy. Chcemy mieć go tutaj, ale jest dylemat, bo jak widzicie, górka ta jest obrócona w taki sposób, a właśnie w taki sposób bym chciał dom, no nie? Nie chciałbym kwadraciaka, chciałbym poziomego doma. Czyli najprawdopodobniej zrobimy sobie go tutaj i tutaj będzie po prostu przód tej górki. No w sumie jest tutaj wioska, tu jest bok, chyba, no nie wiem w sumie, gdzie może być przód górki? Czy tutaj? Bo tutaj niby też będzie wioska. Czy tam? Ech, nie wiem, są dylematy. Więc pierwsze, co będziemy musieli zrobić, to oczywiście wyczyścić tą górkę z rzeczy, jakie tutaj mamy. I w ogóle mój syf z ekwipunku też wypadałoby wyczyścić. I musimy sobie zniszczyć te nasze plony i gdzieś je in-, indziej postawić. Zobaczymy, ile marchewek już w ogóle mamy z nich. O kurde, sporo ich. A w ogóle chciałbym zrobić pewną rzecz. Mianowicie zmieniamy sobie tekstur paka, bo jest już połowa grudnia, za niedługo święta i tak się stęskniłem za tym tekstur pakiem, jest on po prostu przepiękny. Nadaje bardzo fajny klimatu. W ogóle to na tym tekstur paku mamy inną elytrę. Fajne, fajne. Ja pierdzielę, już się kończy dzień. Dobrze, że cały dzisiejszy odcinek spędzamy na budowaniu jednej budowli, bo tak to byśmy się śpieszyli, a tak to możemy sobie lekko pomyśleć. Patrzcie to w ogóle świnia co ma. No i dedasz. Zebrałem wszystko z górki i przeniosłem na dół. Dobra, więc przenieśliśmy sobie te wszystkie farmy, mamy taką wielką farmę marchewek i zostały nam jeszcze staki szesnaście, więc możemy sobie zrobić na spokojnie w końcu najlepsze jedzenie w grze. I w ogóle to dropnęliśmy z zombiaka Chainmail Leggings, więc sobie też schowamy. Bierzemy golda i robimy stack złotych marchewek. Ciekawe, jak długo zajmie na wykorzystanie ich. Dobra, od czego sobie zaczniemy? No na pewno od podstawy, od w ogóle struktury, szkieletu może, że tak powiem. Dobra, i myślę, że taka struktura będzie mniej więcej dobra, więc sobie ją teraz będziemy wypełniali. Dlatego wypełniamy. Zrobiłem jeszcze schody na tą podstawkę i wypełniłem górę deskami.
Dobra, zrobiliśmy sobie podstawkę tą na ten dom. Jest ona w miarę duża. Kurde, ona jest ogromna w sumie. No ale taki właśnie bym chciał, żeby był nasz dom. Żeby miał z, nie wiem, <laughs> sporo pięter po prostu. Teraz sobie zrobimy takie obramówki wokół, żeby nie wyglądało to przejście takie tak dziwnie. No i się zaczynają fantomy. Kurde, słabo to wygląda. Nie wiem, tak szczerze z tym moim wymyślaniem to zajmie nam tak długo, ale mam nadzieję, że wyrobimy się w te dziesięć dni. Więc wymieniłem te deski na spruce logi. Przy okazji, wspominałem już, jak bardzo nienawidzę mobów. Zamknąć pysk, no! Zbudowałem jeszcze takie filary wokół podstawy, wypełniłem bloki trapdorami i zbierałem drewno, bo to, co mamy, nam niestety nie wystarczy. Dobra, i teraz trzeba zacząć główną część, czyli sam dom. Mamy na niego podstawkę. I właśnie nam wybuch creeper! Uwielbiam creepery, uwielbiam creepery! Dobra, generalnie zamysł jest taki, że chciałbym zrobić po pierwsze tutaj, żeby balkon, żeby można było sobie chodzić tym balkonem, że tak powiem w cudzysłowie balkon. Na razie tego nie widać, ale ile ten balkon może mieć kratek? No myślę, że tutaj będzie płot, to cztery. Tyle starczy tego balkonu. Tak, żeby to było wszędzie. I się zastanawiam, czy ten balkon ma być obtoczony całkowicie, czy może nie. A, chyba sobie zrobimy, że nie. Tylko że kurde, to będzie teraz ciężkie. Nie, w sumie to nie będzie ciężkie. Po prostu sobie zbudujemy tak o i tu tego płotu nie będzie. Dobra, git. Dobra, już poza tym balkonem robimy. I teraz tak, mam pewną wizję, ale nie wiem, czy uda mi się ją zrobić. Mianowicie chciałbym, żeby to wyglądało w taki sposób. Kurde, chyba mi się jej nie uda zrobić. Chyba że zrobimy to jak? No dobra, chyba że zrobimy sobie to w taki sposób, tylko nie wiem totalnie, jak będzie się to prezentowało. I tu będzie takie wejście. Nie wiem, czy ono nie będzie za małe, na trzy bloki. No dobra, zrobimy sobie coś takiego, tu będzie takie wejście. Myślę, że tak to będzie wyglądało. Będzie ten dom miał taki dziwny kształt, chyba że jeszcze sobie to podrasujemy. Ale co by tutaj można było jeszcze zmienić? No w sumie to nic. Chyba że zrobimy tutaj taki taras wielki. W sumie to też nie jest zły pomysł, bo taki balkon cały czas, a może taki taras? Ty, no taras w sumie git. Ej, dobra, no to w takim razie to mi się polepszyły plany. No dobra, no to będziemy tak właśnie to robili. Dlatego zaczynamy robić szkielet naszego domu. Wybaczcie, że dzisiejszy odcinek będzie krótki i bardzo dużo będzie budowania, ale musimy mieć po prostu to za sobą. Zbierałem drewno, którego nam zabrakło i kontynuujemy budowę.
Dobra, zbudowaliśmy sobie szkielet naszego domu i wygląda on w miarę spoko. Nie wiem, jak będzie się prezentował później, mam nadzieję, że dobrze, bo jest to budowla, którą buduję w stu procentach samemu. Dobra, może nie w stu procentach, bo jeżeli chodzi o combo bloków, to próbuję się jakokolwiek wzorować, żeby no nie wyglądało to jakoś dziwnie. Mam nadzieję, że to będzie wyglądało dobrze, jeżeli nie, to nie wiem, czy dobrym powodem jest na przeproszenie. No ale dobra, nieważne, ja się ten za tak przyjmuję, a my musimy robić. Będziemy musieli iść do Netheru, bo potrzebujemy Blackstone'a, bo dach, bo chcę zrobić dach czarny z Blackstone'a. Chowałem sobie trzy wszystkie rzeczy do naszych skrzynek, więc idziemy do Netheru po nasze Blackstone'y. Kurde, nie mam fajerwerek. Nie ma szans, że ja będę zrobił bez fajerwerek, no co wy. Dobra, może dziewięć nam starczy. Dobra, i mamy ten biom z Blackstone'em i go kopiemy. W ogóle podczas gdy kopiemy, to dobrze sobie przypomniałem, chciałbym wam bardzo podziękować za komentarze, jakie piszecie pod moimi filmami. No po prostu lubię je czytać i naprawdę dają mi mocną motywację do działania. Przykładowo pozdro dla Wicebogi trzynaście, który mówi: nie mam pojęcia, jakim cudem to w godzinie zrobiło tylko piętnaście wyświetleń i dwie łapki, za odcinek i montaż. No to jest po prostu coś, co bardzo mnie uszczęśliwia. Dlatego ja tak bardzo glazuję te komentarze i bardzo chciałbym, żeby występowały one. Ale teraz to jest taka gadka szmatka, nie wiem, po co w ogóle wam to mówię. Wielkie pozdro też dla wszystkich, którzy się wyświetlają teraz na ekranie. Chciałem to po prostu tak tylko wspomnieć, także nieważne. Dobra, wypełniliśmy ekwipunek Blackstone'em, więc wracamy do naszej bazy. Wydaje mi się, że i tak mamy tego za dużo, bo no ten dom nie jest aż taki wielki, żeby miał nam wykorzystać cały ekwipunek Blackstone'a. A zresztą to jest tylko dach, także wiecie, o co chodzi. Ale będziemy po prostu mieli na przyszłość, jeżeli zostanie. Dobra, mamy wypełniony cały ekwipunek tymi Blackstone'ami i możliwe, że to nie starczy, bo nie wiedziałem, że to trzeba przetworzyć dwa razy, tak jakby, no nie wiem, ci, którzy wiedzą, to wiedzą, ale jest to po prostu drogi wydatek, dlatego robimy. Dobra, więc wykorzystaliśmy cały nasz Blackstone i nie wystarczyło, więc będziemy musieli sobie jeszcze raz skoczyć do Netheru i od razu z shulkerem. Myślałem, że na to nie starczy, ale nie wiedziałem, że zrobienie schodów z tego stonebrickowego Blackstone'a kosztuje aż tak drogo, bo żeby zrobić te schody, to macie normalnego Blackstone'a, przetwarzacie go na polished Blackstone'a z czterech i z czterech polished Blackstone'ów przetwarzacie go na polished stonebricki i z polished stonebricków robicie dopiero schody. Jest to skomplikowane, nieważne. I na razie to się prezentuje w taki sposób. Wygląda to bardzo czysto i pusto. Jest to trochę dziwne, ale będziemy sobie robili jeszcze na tym dachu takie mieszanki blokowe. No i tak to będzie mniej więcej wyglądało. Wiem, że to wygląda dziwnie ten dom, ale no po prostu to są duże domy, nie? To są duże domy i żeby opatrzyć się w szczegóły takiego domu, to naprawdę ciężko. Dlatego my bez ganzolenia większego idziemy do Netheru. Ja pier... Nie no, jaja se robisz. Przeciek. Dobra, nie ma przecieku. No shut up.
Ej! Ja pierdzielę, co się dzieje tam? Dobra, dobrze, że skrzynki nie wybuchły. No co to jest za horda, chłopie, szara. Nie no, panowie. No ja pier... Co to jest? Weźcie stąd idźcie. Nara. No nara, mówię nara. No weźcie stąd idźcie. Pomijając już te moje walki, poszedłem do Netheru i nazbierałem dużo Blackstone'a. Dobra, pozbieraliśmy sobie jednego całego shulkera plus trochę E Q i mamy dwieście czterdziesty ósmy dzień, czyli zaraz koniec odcinka, więc idziemy szybko sobie do domu, porobimy jeszcze trochę. No i oczywiście będzie druga część, czyli interior naszego domu. Wiem, że trochę gównianie, że tak robię, ale jest to ze względu na to, że po prostu nie dam rady dwudziestu dni zrobić, bo nie dam rady się po prostu wyrobić. Ostatni odcinek był już taki, także też chciałbym, żebyście mnie zrozumieli, ale nieważne, będę tutaj się żalił. Wracamy do tego domu i robimy ten dach zasrany. Nienawidzę robić dachów, to jest najgorsza czynność w Minecrafcie. Nie, no dobra, może trochę przesadziłem, spoko jest robienie dachów. Ty, no nie, nie gadaj, że mamy... W ogóle zobaczcie, jak ta farma wyrosła. Idealnie. Nie gadaj, że jest... No nie gadaj, że jest burza. Dobra, mam nadzieję, że żaden villager nam nie walnie, nie? Chyba że piorunochron stawiamy. Stawiamy go. Ten, który wykreował na kiedyś odcinek. Dosłownie ten sam chyba. Chwila, chwila. Stawiam to tutaj. No. O, ja pierdzielę tak szybko. Od razu po postawieniu tego Lightning Roda zacząłem kończyć nasz dach. Dobra, zbudowaliśmy sobie dach, zobaczmy, jak on wygląda. Wygląda to w taki sposób. No co ja mogę powiedzieć? No nic nie mogę powiedzieć, nie podoba mi się to, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że będzie to wyglądało lepiej, a jak nie, to trudno. No trudno, no trudno, no po prostu trudno, nie? Tak szczerze to trudno. Dobra, jest naprawdę stan surowy w ciul tego domu, dlatego my idziemy robić. Dlatego zaczynamy ostatnią część naszego odcinka. Zebrałem drewno i zacząłem robić ściany naszego domku. Zrobiłem jakiś fajny wzorek i powklejałem go na każdą ścianę. Pod koniec jeszcze zacząłem budować piętro w środku domu. Dobra, więc jest dwieście pięćdziesiąty dzień, skończ, jest dosłownie ranek, więc skończmy sobie ten odcinek jak najszybciej. Kurde, no nie mam jak zwykle fajerwerki. Dobra, mamy tutaj obok dosłownie. A więc nasz dom prezentuje się w taki sposób. W końcu z tą górą w ogóle coś zrobiliśmy. Zobaczmy z dalszej odległości, jak wygląda. No, pewnie tak. Dobra. No i w taki sposób. Ej, dobra, w sumie nie wygląda to źle. Na przykład jakby to jakiś cywil był i se zobaczył tam na górę, jakiś, ej, powie, wow, a jakiś mocny domek, nie? Szczerze to nie wygląda aż tak źle. Trochę się za bardzo skrytykowałem. Zobaczmy, jak wygląda stąd może, z tego naszego ulubionego pręta. Ty, może zrobimy coś zamiast za tego pręta. Ej, dobra, nie jest źle. Jest tu bardzo pusto. Wiem, jest szesnastego grudnia, gdy to wstawiamy i zostały nam dwa odcinki do świąt. I wiem, że nie damy rady zrobić całej wioski niestety zapełnionej do świąt. Zrobimy sobie w następnym odcinku nasz cały dom i interior i zrobimy sobie później domki. Trochę słabo to wyszło, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Prawie w ogóle umarłem. I w ogóle zobaczcie też tą farmę. Też bym sobie ją teraz zgolił całą. Zobaczcie, no to wszystko Wyrośnięte. Ciekawe, ile staków będzie z tego. Dobra, ja szybko kończę ten odcinek, żeby być następny odcinek wielki. I no i co? Zrobiliśmy sobie ten domek. Znaczy, no i zrobiliśmy, właściwie to słaby progres na dzisiejszy odcinek był. Ale dobra, nieważne. Przestańmy się w końcu krytykować. Ja dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie suba i lajka oraz jakiś komentarz. No i oczywiście dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.